Hej, moi drodzy, zastanawialiście się bądź nie, jak wygląda mój trening z moją trenerką. Hobby horsing oczywiście. Więc teraz mamy tutaj Winsionka i będziemy sobie ćwiczyć. Więc najpierw powiedziała, że mam zrobić 6 minut stępa. No a więc stępujemy sobie z Winsionkiem. Tutaj wyświetli się Wam jej nazwa. Boże, jak on ma ładnie tą głowę, Boże. Cudownie, nawet jak puszczę, tak sobie trzymam luźno wodze. Taką ma wygiętą główkę. Zrobiłam mu dzisiaj warkoczyk, a nie nagrywałam ją. No. Ten filmik puści się potem, ale to jest z dzisiejszego dnia, jak dzisiaj to nagrywałam. Ten warkoczyk słodki. <laughs> Dobra, no to teraz powiedziała, żebyśmy rozłożyły dwa drążki i zaczęły kłusować. Więc ustawiamy dwa drągi. Nie wiem, czy uda mi się zrobić to przejście, ale może je zrobię. Zobaczymy, czy mi się uda. Udało się? <laughs> Dobra, tak czy siak są drągi. Nie wiem, czy się udało, jak nie, to sorry, nie umiem robić przejść. I no, kłusujemy. I taki kłusik też 6 minutek. I dzisiaj mamy w ogóle western. Ogólnie odstawiam konika i no. I teraz ustawiamy jedno takie coś. Ale najpierw musimy to posprzątać i wezmę to. Spróbuję tutaj zrobić przejście. Nie wiem, czy mi się uda, nie obiecuję. Dobra, wyjmujemy jedno. I próbujemy zrobić przejście. Więc dobra. Dobra. A mi się skarpety ślizgają. Boże. Ślizgam skarpety. Się boję, że się wywalę. Dobra, trudno, ja się walę, to się wywalę. Go.
Ja się śmieję, ale no co? Nie, wiecie? Zdejmę skarpety. Żeby nie było, że oszukuję. Zdejmuję. I zdejmuję. Teraz nie będą mi się tak lepić nogi. Czy właśnie będą się lepić i nie będą się ślizgać. Więc no. Go. Szybko poszło. Zakładam skarpety i pomyślałam, że zrobię wam przejście. <laughs> Wiem, że jestem nienormalna. Ciągle te przejścia. Ale dobra, robimy. Czekajcie. I mam tak robić 6 minut, więc no. Tak trochę z mojej perspektywy wślizgająca się noga. Się wyskołbuję, jak się wywalę. Szybko, szybko. O Jezu. Okej. Sprzątałam ten stojaczek i teraz będzie galop znów na dwóch tych. Tutaj już sobie otworzę większe takie o, na stopę. I tak to będzie wyglądało. No, galopik i galop. I ten galop ma być z przerwami na stęp. Więc no. A tutaj ja podczas galopiku z tomatopanem. <laughs> Nie zatrzymuj się. Teraz kłus na luźnej wodzy ze slalomem. Ustawiamy slalom. I rozbieramy to. I wystawiamy to. Dobra, wystawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak to wygląda i tak wyglądają dzieci. Dobra, proszę bardzo. Luźna woda. <laughs> Natasza, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam. I możesz zobaczyć oczywiście mój cały trening. Dobra, lecimy. Tutaj proszę bardzo, może coś się złapie. Rzadko to robię, więc no. Dzisiaj ogólnie bardzo krótki, Trening, zbieramy to i przechodzimy do stępa 7 minut. Więc no, stępik 7 minut i koniec. Dzisiaj miałam bardzo krótki ten trening. Zawsze mam go po półtorej godziny. Teraz może jakoś szybciej zeszło. Albo po prostu ten czas tak bardzo szybko zleciał. Ale wydaje mi się, że był krótszy niż zawsze.